Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z Q&A. Na ten odcinek mam 10 pytań. Mam je wszystkie z Messengera, bo pod ostatnim filmem z Q&A nie było żadnych pytań, także zaczynamy od razu. Pierwsze, czy zrobisz sobie tatuaż? Nie zrobię nigdy. Drugie, ile czasu spędzasz na nagrywanie filmów? Niekiedy godzinę, zdarza się nawet 2 godziny czasami. Pamiętam, że kiedyś były nawet takie sytuacje, że spędzałem nawet dłużej czasu, około 3-4 godzin i to wtedy jak robiłem jeszcze więcej filmów, żeby były na zapas. Trzecie, ile wydałeś najwięcej na jeden opening? Ile ja pieniędzy wydałem na te skrzynki przy jednym openingu? Trochę ciężkie pytanie, ale wydaje mi się, że około 100 zł, może 150. Coś w tym zależy też, ile skrzynki kosztowały wtedy, ile tego otwierałem, tak za bardzo nie pamiętam, bo pamiętam, że miałem tak, że otwierałem 10 skrzynek, czy nawet też 15 się zdarzyło, także powiedzmy, że około 150, mniej więcej. Może się pomyliłem, jak coś to sorry. Czwarte. Czy twoim zdaniem jakaś polska drużyna wejdzie do fazy grupowej europejskich pucharów? Tutaj powiem wam szczerze, na razie no nie wydaje mi się, żeby jakaś drużyna awansowała, a jeśli by się tak stało, że awansuje jakaś, to moim zdaniem nie będzie tego, co w przypadku Lecha Poznań, czyli gdzie oni tam dotarli do ćwierćfinału Ligi Konferencji Europy. Wydaje mi się, żeby polska drużyna teraz zakończyła na fazie grupowej swój udział w europejskich pucharach. Takie jest moje zdanie. Zobaczymy, ale na dzień dzisiejszy stawiam, że no, polska drużyna nie awansuje do fazy grupowej europejskich pucharów. Tak jest moje zdanie, tak ja typuję. Piąte, oglądasz MMA lub WWE i teraz już widzę te komentarze, mówi się WWE, już to widzę. Ale dobra, mniejsza z tym. Czasami sobie zobaczę te WWE, czasami. Nie zawsze, ale co jakiś czas tam coś sobie zobaczę z tych walk. Ale to i tak zależy, takie, no wiecie, no, najbardziej mnie interesują takie najlepsze momenty, momenty OMG, co są takie momenty właśnie na YouTubie, takie też właśnie lubię oglądać. A jeśli chodzi o MMA, to nie, tylko te WWE czasami. Szóste. Czy planujesz w niedalekiej przyszłości wyjechać za granicę na wakacje?
Planuję gdzieś tam w dalszej przyszłości. W niedalekiej to jeszcze nie, ale w takiej dalszej przyszłości jakieś tam plany mam. Siódme. Czy zrobisz film kiedyś niewygodne pytania? Jeśli się takie pojawią, to gdzieś tam za jakiś czas może być coś takiego u mnie na kanale. Ósme. Czy masz jakąś osobę, z którą nie lubisz nagrywać filmów na kanał? Na moim kanale jeszcze nigdy się nie zdarzyło takiej sytuacji, żebym nagrywał z kimś i z kimś bym nie chciał, z tym kimś bym nie chciał nagrywać, by ta osoba mi nie odpowiadała do filmów. Jeszcze nie było mnie takiej sytuacji na kanale. A już trochę z kilkoma osobami nagrywałem, czy to z ziomkami, czy to z kimś poznanym przez Omegle, czy z kimś poznanym w CS-ie, z widzami i tak dalej. Także nie miałem takiej sytuacji, żeby mi ktoś nie odpowiadał do nagrania filmu. Dziewiąte. Jaką radę dałbyś komuś, kto chce zacząć nagrywać na YouTubie? Żeby się nie poddawał, żeby robił to, co lubi. No a też gdy ktoś nagrywał już przez jakiś czas, to i tak później z czasem każdy nabywa doświadczenia, żeby film był lepszy, żeby widzom podobało się to, co dana osoba robi. Także najważniejsze, nie poddawać się, jeśli lubisz to robić. I dziesiąte, ostatnie. Czy miałeś moment, w którym pomyślałeś koniec z nagrywaniem na YouTubie? Nie miałem takiego momentu, bo od czasów podstawówki, jak oglądałem YouTube'a, to pomyślałem sobie, fajnie by kiedyś też było nagrywać na YouTubie jakieś różne gry, różne materiały, filmy, publikować się w internecie, bo to jest fajne. Niektórzy nie chcą, no ale no nie każdy też jest, nie każdy widzi siebie w YouTubie. Ja chciałem spróbować, jak to jest i to, co osiągam, jak widzę te subskrypcje, ile osób też przybywa, ile osób ogląda materiały, to też później motywuje to do dalszej działalności, do dalszej pracy na YouTubie. Także to też jest fajne. Także słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Zadawajcie pytania śmiało do następnego materiału, do następnego odcinka z Q&A. Zostawiajcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał kto nowy i widzimy się w następnych materiałach. Siemka.